W dzisiejszym odcinku. Ja widzowie, także to jest wstęp do odcinka.
Dawaj.
Łowimy dzisiaj, jest kuzyn tutaj. Nie, Wiktor, dawaj! Po takim nie.
Widzowie.
Mi się otoczyło teraz.
O Jezu!
Taki mały i ma taką siłę.
No, dziwne, nie? Siema, siema widzowie, idziemy właśnie na nasz staw, będziemy tam łowić karpie i inne. Dzisiejszy cel odcinka jest to, żeby złowić Złowienie amura oraz złotego karasia.
Złowienie Amura.
Lecimy. A widzowie, także to jest wstęp do odcinka, łowimy dzisiaj, jest kuzyn tutaj, Wiktor.
No.
Już wyrósł chłopak, Wiktor.
Jest i kuzyn. <laughs> Trochę wyrósł, fajnie wygląda.
No. Dobra. Zajebiste. Truskawkowy. Jak poleci zanęta, to takie. Po prostu.
Zanętę już mamy zrobioną.
Żebyście to polali, nie patrzcie, jak to wygląda w ogóle. Pokażę. No właśnie, takie coś.
Wow.
Ma taki zapach, że hit.
Wrażenie.
Nawet Wiktor to nie czuje, nie Wiktor?
Pokażę wędki.
No.
Trzy są na metodę i dwie na spławik będziemy mieli. Poker zarzucił, no trochę się na tym już zna, ale aż tak dobrze nie jest, nie?
Wiatr jest, widzowie. Dobra. To nie jest tam jest spławik, no.
Trochę wiatru mamy. O, zanętę rzucił.
No nawet. No to Wiktora nagrać to jest.
Taka wędeczka mała na spławik.
Widzowie. Ten, kto nie lubi reklamy Shopee, daje łapkę w górę.
<laughs> No właśnie. Wiecie.
I może w końcu ją usuną z YouTube'a.
Już czekasz na rybę, widzę, nie?
Tak.
<laughs> Co jest?
Ej, jest! Nie wiem, jest to większe.
Chwyć bardziej bliżej.
Poczekaj, poczekaj.
Do tego bardziej, czy to?
Chwyć bliżej.
Poczekaj.
Bywała, czy nie?
Wuja tutaj profesjonalista. Doświadczenie wieloletnie.
<laughs> Dobra, nie mówi. Wiktor, a ma kurwa nie?
O, ale się ugina, no. Elegancko. Z daleka będę ładnie nagrywał.
No jest, no. Taka.
O, tak. O.
To możesz tam trochę sobie zejść, nie?
No Wiktorek, zejdzie już?
Ja mogę ja podbierać.
Pa.
Pomału, stój.
Teraz chodź, chodź, chodź. Spokojnie. Spokojnie, Wiktor, no. Dawaj, no, szybko. Dawaj, no.
Łukowy!
Nie, Wiktor, dawaj.
Pomału, pomału, pomału.
No, teraz Wiktor, no, wjeżdżaj, wjeżdżaj. Ładnie wjeżdżaj. Dobrze, Wiktor, dobrze jest, siedzi!
Wiktor, brawo!
Siedzi! Ale bydelek, uwaga, uwaga, uwaga.
Ładnie.
Nie no, poczekaj, poczekaj.
Uwaga, uwaga.
Ze spokojem, ładnie.
Ale patrz.
Szczerze mówiąc, to są najładniejsze karpy, jakie widziałem.
No.
Ale na co my zapali?
No na to...
Na co on był? Ty urosły, bo my mieliśmy większe my mniejsze wpuszczaliśmy.
Kurwa, syfon, nie? Bo ja wiedziałem.
Jak chiński
My mniejsze wpuszczaliśmy. Ty nie.
No jeden z ładniejszych, jaki widziałem, nie? Taki złoty, ładny. Zobaczmy.
Ale usiądź, usiądź, klęknij, klęknij.
No, pięknie.
Piękny.
Tu jest, no.
Jakby to nie było na tym, nie?
No jakby nie było, no pięknie, nie? Poker. Weź go na chwycie, chwyć go jeszcze. Dasz radę?
Wyglądamy. No, widzowie, jest bydle. 2,5 kilo około. Brzuszek ma duży.
No piękny karp, naprawdę.
Chyba
Tu możemy zobaczyć jeszcze, jaki ma ten.
nie wypuszczam.
Piękne karpisko, możemy go puścić. Emocje? Co powiesz?
Drag emocje i ogólnie.
Wiktor.
Normalne, co mam powiedzieć?
Jesteś zadowolony?
Tak. Taka ciekawostka. Jak łapie się w podbieraku, to wydaje się cięższy. O wiele.
Mhm.
Ej.
Weź czym to?
Widzowie, patrzcie.
Jak to wygląda?
Chińczyki wymyśliły podwójny haczyk na przyponie.
Jak wezmą dwie ryby widzowie, no to będzie problem lekki, ale zależy jakie.
No powiedz jeszcze raz.
Zależy jakie. Jak będą na przykład dwa większe wezmą, to będzie problem lekki.
No jeśli dwa rekiny wezmą, to mamy lekki problem.
Moment. Mhm.
Mhm.
Na pewno. Dobra, robimy.
To lecimy dalej. Z tym, jak się mówi?
Gryza z miodem, widzowie, nie? Zakładamy. Ale fajny tym przypon od razu coś siadło, nie?
No ale jest słabe, dzięki. Jest.
Słabo, nie?
Słabej jakości przypon, ale dał radę, nie?
Co, Wiktorek, no co powiesz ciekawego? I to ten podbierak jest większy od ciebie, jak się tym czujesz? <laughs>
Normalnie? Nie, bo podbierak muszą być dłuższe, aby chwytać na dalsze odległości ryby.
No. Dokładnie tak. No, widzimy się, jak będzie kolejna ryba, także siema. Widzowie, jest ryba. Kuba pojechał zawieźć Wiktora, ale mamy rybę. <coughs> A się gnie wędka, ja pizgam. <laughs> Lecimy.
O,
Pieprzysz.
to jest coś dużego.
Mówisz?
No nie idzie utrzymać, to.
No. Dobra, widzowie, widzimy się jak będzie, bo muszę złapać, nie? A Kuby nie ma. Dobrze, polewajcie trochę wodą, jak macie już. W kołysce to polewajcie wodą. Elegancki. Dobra, wypuszczamy go, widzowie. Piękny, poszedł.
Nara, nara.
Piękny.
Kurczę, elegancko sobie siedzimy. W cieniu fajnie.
Może na
Polecam to łowisko. Poker, co masz?
Nie, co ja?
Zamówienie jakieś?
No.
Kurde, patrzcie widzowie, ale luksus, nie? Poker. Robi wrażenie. Widzowie, nie co się stało, jakieś dwa brania na raz.
Gdzie on jest? Patrzcie.
Nie wiem, tą wędkę wzięło i nagle tą też, nie? Chyba się splątały, na jednej jest karp. Ale jaja.
O, koniec brzegu już, ej, chyba.
No, no, no.
Góra, do góry wędka.
Do góry?
No.
Jezu! Ale opór mam, widzowie! Kuba, weź podbierak! Podbierak, a nie nagrywasz! Podbierak, no ja mam rybę!
Kurwa.
Ale siedzi! Kuba, podbierak i...
Do góry wędka.
Skup się, skup się, poker.
Bo się połamie zaraz, co ty wuja odpier...
Co to kuźwa jest, widzowie?
Moja ręka, ale boli. Siedzi?
O żeż, kurde, ale ładny.
Siedzi, Jezu! Ale opór, widzowie, nie wiecie, co się stało właśnie.
Pełną skok.
Ta!
Coś większego! Ty my go nie zrobiliśmy czasami?
<laughs> Nie wiem.
Ale w ogóle to jest ten, uratowaliśmy, to jest ten?
Nie. Tego to...
Na koniec.
Świąteczny karp, no.
Świąteczny karp, widzowie, pamiętacie go? Pamiętacie ten odcinek?
Wow!
Świąteczny karp. Poker, brawo.
No ale ciągło, nigdy takiego oporu nie miałem.
Dobra. Mati, uśmiechnij się. <laughs> Ale karpisko, kurde.
Ej, ziomek, odpływaj.
Dalej poleć, leć.
O, ale pójdzie, pójdzie, pójdzie.
Wow.
Widzowie, mamy karasia. Kuba łowi. Bez podbieraka dasz radę, Kuba, czy nie?
Taki mały i ma taką siłę.
No, dziwne, nie? Idź go wypuść, Mati. Idź go wypuść, dobra, także to widzimy się potem.
Ze mną. Ja mogę to tak przyjechać.
Widzowie?
Przecież o to ciebie teraz.
O Jezu!
Kurde.
Serio? No jak, ale...
Kurde, kolejna jakaś ryba, nie wiem co to jest, widzowie.
Jezu, ale ma siłę, ma.
Patrzcie, widzowie, wędka się ugina. Ja bym chciał podebrać, nie?
Co jest?
Szczerze. Co jest? Czemu się ścięło?
Jezu! To jest mocne!
Ty, ja co to?
Mati, chodź!
Gdzie tam?
Widzowie, będzie akcja jak byk.
W ogóle oporu.
No bo płynie do ciebie, to jest Amur.
A mur pieprzysz.
Tak. No.
Jeszcze nie. Zerwał się.
Siema, siema.
No dawaj. Ostatni zarzut chyba w tym dniu.
Jest godzina chyba która? 19?
No, już po 20 podchodzi. 19:30 jest dokładnie. No ładnie poszło, tam mamy. Mamy tam.
Nagrywałeś mnie?
No jak? <laughs> Już niedługo kończymy, będziemy niedługo zbierać sprzęt. Jeszcze 25 minut połowimy. Nie? Co powiesz?
Tyle powiem, że dobra wyprawa, nie?
Wiktor był, nie? Git.
Trzy karpie.
No. Czy jeszcze jedna ryba? Jeszcze jedna?
Widzowie? Nie wiem co to jest, ale coś...
Może lin, Kuba? Se podbiera będzie się przydał, nie?
Poker! Powiedz mi co tam było. Pokaż to, co to jest?
Linek!
Pokazuj.
On się już odpiął, nie? To jest taki ruchliwy.
No. Nie znieś go.
No. O Jezu. Jest teraz. Trzeba.
Ty wiem to.
Ile ma?
36.
36 cm, widzowie.
Idziemy go puścić?
No. Ale no bo ja nie czekamy, nie? No, jeszcze. Ruchliwa ryba, nie? Co ty myślisz, Kuba? O takim linie?
Serio.
Ale poszedł idealnie. No.
No widzowie, kolejna wyprawa na tym stawie.
No, widzowie, koniec wyprawy. No, stawię kolejny odcinek, zostało jeszcze będzie ich pełno, w te wakacje będzie pełno.
Dawajcie pomysły na odcinek jakiś.
No, pomysły, jakieś komentarze lepsze.
No i tyle, nie?
Ale aktywność dobra jest.
Uważaj na wędkę.
Łe.
Zjemy wędki.
Siemandero i no.